No dobra, zaczynamy. dwudziestego szóstego kwietnia, tak? U kolegi Andrzeja jesteśmy. Na działce. Pasieka ta duża. Ile tam pszczółek jest?
Tam jest sześć.
Aha, tam na większej pasiece sześć, a tutaj pod ręką tak kilka sztuk. Wiadomo jak jest. Co tu ciekawego dzisiaj zajrzymy. Zobaczcie. Ach, takie coś. Kolega jest zawodowym stolarzem, także nie ma co się dziwić, że ładnie wyszło. Takie cudo. Rameczki do uli tych automatycznych. No oczywiście tam cały ul budować nie ma sensu, ale kupować, ale zbudować można sobie zawsze coś śmiesznego. Tam może widzieliście gdzieś to na, na filmach. Tutaj jest, wylewa się. Z jednej strony wkłada się, wkłada się klucz tutaj na dole i potem sobie te ramki się przesuwają, komórki się przesuwają, łamą się jak gdyby za sklepy i to się wylewa. Mm, kilka już trafiło do, do rodzin. Zaraz zajrzymy, jak to wygląda. No wiadomo, ta pogoda nie jest za szczęśliwa, także jeszcze nie nanosiły, ale zaraz spojrzymy, jak to wygląda tutaj u nich. Jeden jest taki ulik kombinowany i to najciekawsze jest, to odjeżdża sobie od ściany. Można wtedy obsługiwać fajnie. No tu takie nadstaweczki. Tu jak widać, o zobaczcie, gniazdo na dole. Na kilku ramkach tutaj wyżej mamy drugi korpus. No a tutaj jest, zobaczcie, wszystko się obraca. I tak sobie zimują. No. Krainki jakieś ciemne. Zaraz będziemy je przeglądać. Widzicie, takie cudo. A tam jest druga rodzina już z założoną nadstawką z tymi ramkami. No dobra, bierzemy się do oglądania. No i po paru manewrach ulik przejrzany, słuchajcie. Najwyższy czas było dołożyć. Zabraliśmy tutaj ramkę e, taką z pszczołami, z czerwiem poszła do słabszej rodzinki, bo tutaj zobaczcie, co się dzieje. Przez cały, przez cały ulik właściwie w różnym stadium e, czerw. Dosłownie ostatnia jest pokarmowa i tyle. No dobra, niech pracują. Tutaj na tym ulu będą właśnie stały te ramki do, do tego automatycznego miodobrania. Domek pasieczny. Jak widać. Na tarasie też jeszcze stoją odkłady z tamtego roku. Też czekają na wywiezienie. A zobaczcie, ile miodunki. Pogoda słaba, bo jest około dziesięć stopni pewnie, albo i nie. O, trzmiel tylko lata.
Działka w lesie, tak jak widać. Spokój. Spokój. Śmigłowiec właśnie leci. O, zobaczcie. I tu gospodarz się nudzi. To takie cuda robi. Na tarasie stoi, yy, stoją żarna z kamieniem młyńskim. Jakieś beczułki też własnoręcznie zrobione. Dobra, naturalne poidło. Otworki w brzozie. Pszczółki powolutku piją. Mhm, mhm. Tak to wygląda. Sprawdziliśmy z ramki pracy wycięte. Kawałeczek. Słuchajcie, znaleźliśmy kilka sztuk tylko. W tym fragmencie nie wiadomo, czy to dlatego, że nie ma całkiem, czy już się wychytrzyła i nie wchodzi do trutowej tak chętnie. No ale rodzina zdrowa, silna, także chyba wszystko jest w porządku. Witam Was. Minął już ponad tydzień od ostatniej wizyty w ulach. No, pszczółki latają, ale to są takie słabe loty. W sumie dwie godzinki dziennie może polatają sobie i to pewnie nie każdego dnia. Wszystko kwitnie, klony już przekwitają, przepadły. E, teraz mniszek, ale też rozwija się tak niechętnie, no bo jest wilgotno, jest zimno. Sady kwitną w sumie, no bo śliwki, e, gruszki, no już zakwitło to wszystko. No czekajcie, mi tu śmigłowiec leci. Pogotowie zasuwa. Dobra, leci. Spójrzcie. Trochę niosą pyłku, na pewno wody też przynoszą. Dobra, poszedł. Dzisiaj byłem z wizytą u kolegi Andrzeja na Bemowie. Nagrałem tam chwilę. A pogrzebaliśmy w ulikach takich śmiesznych. Podejrzał to gdzieś na amerykańskich stronach, zrobił sobie. No i kilka lat tam już te rodzinki żyją. Do tego jeszcze zimą ściągnął ramki do uli automatycznych, tych takich, gdzie przekręca się klucz, podstawia słoiki, one same opróżniają się z miodu. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Zbudował korpusy, postawiliśmy to już na jedną rodzinę, na drugą jeszcze czeka. No, zobaczycie, jak to wygląda. Fajna rzecz.
Ciekawostka taka. Drugą sprawą, którą będę chciał dzisiaj poruszyć, to jest list, który został wysłany do prezesa, prezydenta Polskiego Związku Pszczelarskiego przez naczelnego lekarza weterynarii naszego krajowego. List nie wiadomo właściwie tak do końca na czyje zlecenie, ani dokładnie o co chodzi, ale to za chwilę.
Zajrzałem do kilku nadstawek, nie ma o czym mówić. Minimalne ilości nakropu przyniesione. Pogoda naprawdę jest słaba. Może w następnym tygodniu. Jak na razie lipa. Co do listu, słuchajcie. Z ósmego kwietnia tego roku wysłany do prezydenta Polskiego Związku Pszczelarskiego. Dowiedziałem się o tym od kolegi, który, z którym rozmawiałem. Mówi, słuchaj, słyszałeś, że paski zostały zakazane, wycofane są już z hurtowni tego producenta dużego. Zajrzałem do internetu, w ofercie wszędzie jeszcze są. O co chodzi? Dotarłem sobie do tego listu. Się okazuje, że to krąży po forach. No i co tu ciekawego dowiadujemy się. W związku z napływającymi do Głównego Inspektoratu Weterynarii licznymi informacjami dotyczącymi publikacji za pośrednictwem funkcjonujących na terenie kraju sklepów oraz portali pszczelarskich ofert sprzedaży niedopuszczonych do obrotu przedstawianych jako weterynaryjne produktów leczniczych, uprzejmie informuję, co następuje. No i tutaj powołanie, na, powołanie się na, na paragrafy, co to jest produkt leczniczy, produkt weterynaryjny, dyrektywy, no ale to wiadomo. W skrócie tutaj mamy wyszczególnione w podpunktach, co to za substancje. Jeśli spełnia jeden z następujących warunków, przedstawia się je jako posiadający właściwości lecznicze choroby u zwierząt lub zapobiegające im. I tutaj ludzie, którzy produkowali i sprzedawali paski, sami sobie strzelili w kolano, bo sprzedawane było jako lek na warozę. Tak? No to wiadomo, jeśli lek, no to, to produkt leczniczy. Inna sprawa, że w tym samym piśmie mamy następny bełkocik.
Jest później takie zdanie, że w sprawie produktów ekologicznych, znakowania produktów, to jest powołanie na dyrektywę osiemset trzydzieści cztery z dwa tysiące siódmego roku Rady Europy. No i tutaj jest w odniesieniu do produkcji ekologicznej znakowanie kontroli i do zwalczania warrozy. W nawiasie Varroa destructor. No to się umówmy, że my możemy te pasożyty nazywać warrozą. Możemy go nawet brązową pluskwą sobie nazwać, ale warroza to jest zespół symptomów czy objawów. To jest jednostka chorobowa, tak? To nie jest Varroa destructor, tylko to jest niedowaga pszczół, zmniejszenie odwłoków, skrócenie życia. No dużo, dużo jeszcze się wiążącym z tym te zdeformowane części ciała czy skrzydełek, no tutaj wchodzą już wirusy. Mniejsza z tym. Varroa destructor to nie jest warroza. Od tego trzeba zacząć. My możemy sobie to tak nazywać, ale, ale weterynarz powinien ściśle się chyba trzymać. Ech, czyli tak, no tutaj mamy, jeśli nazywamy to lekarstwem, no to jest podejrzenie, że to jest lekarstwo i jest nielegalnie wprowadzane. Mniejsza z tym. Następny podpunkt: przeznaczone są do stosowania u zwierząt i podawania zwierzętom w celu przywrócenia poprawy lub zmiany funkcji fizjologicznych. Hmm. Jakież to zmiany funkcji fizjologicznych czy poprawy tych funkcji fizjologicznych miałyby paski dawać? Yy, działanie farmakologiczne, immunologiczne i metaboliczne. No. Przeznaczone, przeznaczone do stosowania u zwierząt w celu postawienia diagnozy medycznej. No nie dotyczy raczej. Przeznaczone są do przeprowadzenia eutanazji zwierząt. No nie, ale widocznie w definicji to było, to trzeba było napisać. No dobra, tutaj mamy następne, że produkt leczniczy wprowadza się do obrotu po wydaniu zezwolenia przez organ, no to wiadomo. No ale ciekawsze się zaczyna później. Na drugiej stronie listu dowiadujemy się, że no oczywiście to jest zagrożone wszystko karami do dwóch lat, pozbawienia wolności, no masakrycznie. No ale na drugiej stronie mamy już powołanie się na dyrektywy te unijne. No i jest ta osiemset osiemdziesiąt dziewięć z dwa tysiące ósmego, ustanawiające szczegółowe zasady wdrażania jakichś tam rozporządzeń z dwa tysiące siódmego roku, osiem trzy cztery. No i tu ciekawostka, bo tutaj mamy nawet podane, że to jest artykuł dwudziesty piąty, punkt szósty. Odnajdujemy ten artykuł. Cóż tu mamy napisane? Yy, artykuł dwudziesty piąty. Szczegółowe zasady zapobiegania chorobom oraz opieki weterynaryjnej w pszczelarstwie. No wszystkie tutaj wcześniej do ochrony yy, ramek i plastrów stosowne preparaty wymienione w, w, w podpunktach innych, no mniejsza z tym. Yy, Punkt szósty, na który się tutaj powołują. W przypadku zarażenia Varroa destructor, czyli nie warrozy, tylko zarażenia, dopuszcza się stosowanie kwasu mrówkowego, mlekowego, octowego, szczawiowego, a także mentolu, tymolu, eukaliptolu lub kamfory. I nigdzie ani słowa o dopuszczonym preparacie przez weterynarię czy inny organ. Kwas, sam kwas, żaden preparat. No cóż, to by było na tyle, co się dowiedzieliśmy mądrego. No a druga część to jest właśnie dyrektywa w sprawie produkcji ekologicznej, znakowania produktów ekologicznych i odniesienia do produkcji ekologicznej, znakowania i kontroli zwalczania warozy. Ech, dobra. To jest, to jest dyrektywa, która ogólnie zajmuje się mięczakami, rybami. Przede wszystkim tak naprawdę większość jest o tym. Hodowla zwierząt. Ogólnie co do pszczół chodzi o to, że jednostka certyfikująca ma wiedzieć o wszystkim, co się stosowało, kiedy postawiło nadstawki, kiedy zdjęło nadstawki, co kwitło, gdzie się przestawiło ul, w którą stronę, ile się zebrało. No, o wszystkim musisz zawiadamiać. No ale okej. Wiadomo, chcesz mieć ekologiczną, chcesz mieć znaczek. Kto? Kto się zgłosił? Kto u nas? Kogo to dotyczy? Nie wiem. Tłum rąk. Mm, no i jest. Jest tutaj, no tam pierdółki, pierdółki. Zmniejszać czas transportu do minimum, yy, wszelkiego rodzaju cierpienie, w tym okaleczanie, ograniczanie do minimum w trakcie całego życia zwierzęcia, w tym podczas uboju. Okej. No i mamy, co dotyczy pasiek. Pasieki muszą być umieszczone w obszarach, na których źródłem nektaru i pyłku są zasadniczo rośliny uprawiane ekologicznie lub odpowiednie roślinność naturalna lub lasy, które nie są zarządzane zgodnie, które są zarządzane zgodnie z zasadami produkcji ekologicznej lub uprawy poddawane jedynie działaniu metod o niskim stopniu oddziaływania na środowisko. Pasieki powinny znajdować się w dopuszczonej odległości od źródeł mogących prowadzić do zanieczyszczenia produktów pszczelich lub osłabienia stanu zdrowotności rodzin. Następny podpunkt. Ule i materiały stosowane w pszczelarstwie powinny być wykonane głównie z surowców naturalnych. Zabrania się niszczenia pszczół na plastrach jako metody związane ze zbiorem produktów pszczelich. Trudno się nie zgodzić.
Produkcja ekologiczna. Z zasady nie dotyczy to wszystkich. Także no, trudno się powoływać na dyrektywę, którą mamy spełniać, jeśli w ogóle nie dotyczy nas. A po drugie, gdzieś wcześniej w, w, w rozporządzeniach yy, właśnie było stosowanie kwasu. Dopuszczone jest, tak jak wcześniej czytałem, stosowanie kwasu szczawiowego. Nie ambrozolu, nie polewania, nie sublimacji, tylko stosowania kwasu. Nie są sposoby podania nawet wyliczone. Jest tu jeszcze, jeszcze w wielu miejscach się tam pojawiają takie wzmianki, ale tak jak mówię, tych ekologicznych pasiek, nie wiem, kto ma, no to niech się martwi, tak? Wie, co robi, bo, bo się za to wziął. Tutaj y, podpunkt, na który jest powoływany, jest ogólny. Trudno wyciągać teraz szczegółowe. Inna sprawa, że tak jak mówiłem, jeśli się rozpowszechniało to jako, jako produkt, jako lekarstwo na chorobę, na którą nie ma lekarstwa, bo żaden apiwarol, żaden inne, inne paski, bajwarole czy cokolwiek nie leczy warozy. Umówmy się, jeśli one są już porażone i ledwie ta rodzina żyje, to żadne zastosowanie lekarstwa nie przywróci ich do życia. Ech, szkoda gadać. No ale trzeba było postraszyć, tak? Na czyje zlecenie? O co tu chodzi? No już od paru miesięcy zanosiło się na to, bo już, już, już w tych kręgach weterynaryjnych już, już przebąkiwali, że, że tak będzie. Że trzeba coś z tym kwasem zrobić, no bo to tak być nie może. Komu interesy zostały naruszone? No to już sami sobie odpowiedzcie. Wkurzające jest. Ja nie sprzedawałem pasków, nie produkowałem ich na sprzedaż, także mam to w nosie tak naprawdę. Ale, no ale widzicie, jak to jest. Postraszyć, napisać paragrafów, nawet jeśli nie mają zastosowania, ale, ale poszło. Poszło w świat, ktoś się wykazał. Dobra, słuchajcie, jak chcecie, poszukajcie tych artykułów. Mm, no jest to do znalezienia w internecie, jak się powpisuje sprawy dotyczące tych yy, dyrektyw unijnych, tego wszystkiego. Jest, jest tam. Zresztą w, w tej dyrektywie unijnej jest wyraźnie powiedziane, że jest to y, środek y, zapobiegawczy, tak?
profilaktyczny przy, przy stosowaniu jako profilaktyka warrozy. Także nie wiem, jak to podpada, bo równie dobrze można by było ogłosić, że mam lek na malarię i będę moskitiery sprzedawał. Bo to też nie dopuszcza komarów do ludzi i wtedy to jest lek, ale nie mam na to zezwolenia. No cóż, jak się chce kogoś uderzyć, to kij się znajdzie. Dobra, słuchajcie, nie ma co. Podobna sytuacja przewaliła się już przez, przez internety z, z nasionami. Też pod koniec zimy porozsyłano pisma do ludzi, którzy sprzedawali nasiona z własnej hodowli nawet, że mają niecertyfikowane, nie mają paszportów na to, a w ramach walki z G M O jest całkowity zakaz nawet rozdawania tych nasion. Także wiecie. Dobra, słuchajcie, nie ma co tu dużo gadać. Ale wkurzające jest. Dobra, trzymajcie się. Na razie.